Online czytamy razem. I w tę niedzielę skończyliśmy właśnie kurs ODKRYJ siebie. <laughs> Jeszcze właśnie konwertuje się nagranie dla uczestników online, które było, uczestników, którzy aktywnie uczestniczyli. O czym dzisiaj będzie na naszym spotkaniu? Słuchajcie, nie będziemy aż tak godzinę czytać, dlatego że my idziemy jeszcze świętować, ponieważ jedna z uczestniczek stacjonarnych ma urodziny. Więc idziemy sobie na kawę świętować. Ale co Wam chciałam powiedzieć, że kurs ODKRYJ siebie miał 8. edycję. Petarda, ale to nie było tak od razu od pierwszej. Słuchajcie, pierwsza edycja kursu ODKRYJ siebie odbyła się tylko online, kosztowała 64 zł, ta pierwsza, te lata temu. I słuchajcie, część osób była niezadowolona. I to tak po prostu jest. I ja wtedy ich zapytałam, no ale czego się spodziewaliście, co jeszcze chcieliście? I oni dołączyli, znaczy powiedzieli i dołączyli, więc ja zrobiłam drugą edycję z uwzględnieniem tych wszystkich uwag tych ludzi. I później dobrałam jeszcze nabór, tamci z pierwszej mieli za darmo i dołączyli do drugiej. I później już druga, trzecia, czwarta, piąta były petardystyczne i tak idziemy cały czas coraz lepiej, coraz lepiej. I dlatego jak coś ci się nie udaje albo coś ci nie wychodzi, to po prostu spróbuj jeszcze raz. Po prostu spróbuj inaczej. To na przykład mamy taką zamyśloną uczestniczkę. Co, czemu mówisz, że nie?
Cześć.
Pani dyrektor? <laughs> Co ci dał ODKRYJ siebie?
Jeszcze. Ojej, dał mi bardzo dużo przemyśleń, bardzo dużo inspiracji do dalszych poszukiwań i tak jak już mówiłam wcześniej, Sonia sprawi, że zapali Wam się światło w tych najciemniejszych zakamarkach i to jest bardzo mocne.
A to niechcący robię. <laughs>
Ale robisz to fantastycznie i bardzo Ci za to dziękujemy.
I masz odkryte elementy u siebie, układanki? Lepiej się rozumiesz?
To jest ta pierwsza układanka, tamtych układanek pewnie są jeszcze setki, ale potrzebne było zacząć od tej pierwszej.
Mhm. Bo dziękuję Ci bardzo, bardzo dziękuję, Dominiko.
Dzięki.
A bo Ty jesteś na przykład już drugi raz, prawda, Ewelina? I u Ciebie to inaczej się poukładało.
A, tak, ja jestem drugi raz. Za pierwszym razem czułam się jak szczeniaczek, radosny i te emocje cały czas towarzyszyły mi takie pozytywne. Dzisiaj się odkryłam w drugą stronę, gdzie emocje takie schowane wyszły na zewnątrz.
Ale więcej wiesz cały czas o sobie i tym, co masz robić i w którą stronę iść.
Tak, tak, coraz więcej. Tak, dlatego Sonia jest moim przewodnikiem i gdzie pójdzie Sonia, tam pójdę ja.
O, aż tak, o, dziękuję ci. <laughs> I słuchajcie, wiecie, co wymyśliliśmy? Żeby Wam nie było szkoda, to zrobimy Wam ODKRYJ siebie w pigułce. No bo on jest raz w roku, więc tego już nie powtórzymy i będzie kolejny za rok.
Ale zrobię Wam takie kilka godzin z tymi materiałami, które mamy online, żebyście mogli to przejść też w takim ekspresowym tempie, bo później te materiały i tak żyją z Wami, wiecie? Więc tych materiałów, które w tym roku oczywiście były nowe i jeszcze lepsze, jeżeli ktoś przegapił, to zrobimy, dostaniecie je do wydruku i przejdziemy cały ten proces w 4 godziny. Myślę, że tak, zamkniemy się w takim czasie. Wszystko, co najcenniejsze masz w środku. Tam masz w środku w tobie. To tylko odkrywać, tylko odkrywać. Nic w tobie nie jest do poprawy, raczej do odkrycia. Na pewno do odkrycia. I takie, wiecie, też nie przejmowanie się, że coś tam się źle zrobiło, że coś nie wyszło, że klapa, że się nie udało. Może łatwo się mówi, ale jak jesteś w gronie takich osób jak my dzisiaj, no to widzisz, opowiadamy sobie szczerze, co się nie podziało, co żeśmy zawalili. To jest bardzo budujące, grupa jest bardzo budująca. I zobaczcie te okolice, okoliczności przyrody, kolumny Mediki. I takie też odpuszczenie sobie, wybaczenie. Nie, nie musisz zawsze. Ale obiecałaś, ale zmieniłam zdanie. Ale miało być dzisiaj czytanie, dzisiaj jest niedziela. Zobaczcie, z jakim przystajesz, takim się stajesz. Jeżeli komuś imponuje moja zdrowa asertywność i dbanie o siebie, no to po prostu przyjdź i bądź ze mną. Jedna uczestniczka przyjechała i mówi, Sonia, bo ja chciałam pobyć z tobą. Jak mi jest miło. Tam treści kursu, spoko loko, ale ja chciałam pobyć z tobą. Chciałam zobaczyć, jak ty na żywo realizujesz to, o czym wszystkim mówisz. I mówi mi tak, kurde, ty faktycznie taka jesteś. No jestem. I nie patrz, znaczy możesz patrzeć, ale mniej wartościowe jest to, co ludzie opowiadają, a bardziej wartościowe jest to, co robią. My często naszych mężczyzn tak, no bo on mi nie mówi, kocham cię, kocham cię, ale jak samochód ci umył, jak tam ci coś załatwił, jakieś płatności przelał, to on w ten sposób może ci mówi, że cię kocha czynami, a nie słowami. My bardziej tak częściej, nie zawsze tak jest, kobiety tak częściej słowami, tak potrzebujemy to zwerbalizować, nie? No właśnie. Patrz, co ta osoba, z którą przebywasz, robi. Jeżeli ci to imponuje, przebywaj z nią więcej. Jeżeli komuś imponuje moje dbanie o siebie i asertywność, zapraszam. Online, stacjonarnie, jakkolwiek, bo to się po prostu naturalnie udziela. I to, że dzisiaj mieliśmy czytać o 11:11 razem książki, spokojne planery, co tam chyba teraz Odkryj siebie. To. Przeczytamy zaraz fragment Odkryj siebie. Zaraz znajdziemy. To jest jedno, ale pamiętaj, że ty zawsze możesz zmienić zdanie, tylko my Polacy bardzo się spinamy. Tak, bo obiecałem, to ja teraz dowiozę, choćby się miało zesrać. Ale to nam szkodzi, naszemu zdrowiu. Jeżeli ktoś nie rozumie, że ty zmieniłeś zdanie i coś tam, no to co innego ten człowiek zrozumie? Ja myślę, że to jest jeden z ważniejszych live'ów, jakie dzisiaj robimy. Co ten człowiek zrozumie, jeżeli nie rozumie twojej potrzeby zmiany zdania?
Otwieram ODKRYJ siebie, książkę ODKRYJ siebie. Tu otworzyła mi się na stronie 91. Jeżeli potrzebujesz więcej miejsca, skorzystaj z naszego spokojnika lub innego zeszytu. Zrób inwentaryzację, przyjrzyj się z akceptacją i z miłością Twojemu życiu, takiemu, jakie masz dzisiaj. Cały czas pamiętając, że Twoje życie jest Twoim sukcesem. Słuchajcie, jesteśmy każdy z nas, z tych dwóch komóreczek, które się połączyły. Słuchajcie, to jest total magia, to jest total magia, ja jestem już zmęczona, ale to nic. Potrzeba wiele oddechów do kolejnego ćwiczenia. Ono jest powiązane z tym, które przed chwilą, dobry i mądry człowieku, wykonałeś. Aha, dobra. Oddychaj proszę, na wdechu myśl sobie, akceptuję, na wydechu odpuszczam. Przyglądając się punkt po punkcie temu, co zostało napisane przez Ciebie w poprzednim ćwiczeniu. Jaki wybór, którego dokonałeś, dobry i mądry człowieku, świadomie lub podświadomie sprawił, że obecnie zbierasz takie, a nie inne owoce? Bo to, co mamy dzisiaj, jest efektem naszych decyzji z przeszłości. Proste? A. Więc te decyzje z przeszłości potrzebujemy zaakceptować, ukochać, utulić i okej, takie były. I teraz dzisiaj potrzebujemy podjąć inne wybory, inne decyzje, jeżeli coś nam się nie podobało. I tu jest opis do zrobienia. Odkrywanie siebie to droga ku zdrowiu, ponieważ odkrywając siebie odpuszczasz żal, gniew, złość. Wstyd, smutek, to wszystko zostawiasz za sobą. Spisujesz, przyglądasz się temu, odpuszczasz. Dlatego oddychanie jest tak ważne. Na wdechu akceptuję, na wydechu odpuszczam. Odkrywając przeszłe wybory, które doprowadziły do dzisiejszych owoców, przekazuj do przeszłości tak wiele akceptacji i wybaczenia, jak wiele potrafisz dziś przekazać. I oddychaj, pozostając w niezaprzeczalnym sukcesie, w tym, że żyjesz. Twoje życie tu i teraz jest Twoim największym sukcesem. Oddychaj proszę. W następnym rozdziale popłyniemy ku radości, do której wyrywa się serce i której odkrywanie prowadzi do wolności. Tutaj sprzątają <laughs> za mną już warsztaty się ODKRYJ siebie skończyły. Przeczytaliśmy fragment ODKRYJ siebie, tak, czyli mamy, czytamy razem, zaliczone. Za chwilkę to nagranie na żywo zostanie przekazane do naszego działu, który ładnie zrobi z tego YouTube'a. Ja trzęsę tą ręką, tak, bardzo Was przepraszam, ale na dzisiaj byłam w stanie takie coś zrobić. My każdego dnia w danym momencie robimy najlepiej, jak potrafimy. Nie mów Twojej rodzinie, że stać cię na więcej. Jeżeli ktoś nie robi więcej, to widocznie go nie stać. Z jakichś powodów tak robi. Uff, ile razy słyszeliśmy to w szkole. Stać cię na więcej, stać cię na więcej. A może ciebie stać na więcej. No. To nie jest sposób motywowania. Sposobem motywowania ludzi jest odkrywanie siebie i swoich zasobów, swoich możliwości, tego, po co tu jesteśmy. To jest najlepsza motywacja, bo ona wypływa z wewnątrz. Wtedy robisz coś, bo kochasz i cieszysz się tym. No.
I stay tuned, jak to mówią, bądźcie na bieżąco, bo już niedługo taki Odkryj siebie w totalnej pigułce. No, jeżeli ktoś się nie załapał w tym roku, żeby nie musiał czekać następny rok, a za rok też zrobię, bo widzę, co się dzieje u Was, jak bardzo jest to transformujące. Także do zobaczenia. Przeczytaliśmy razem, dałam Wam relację, spotkaliśmy się, przekazałam, mam nadzieję, bardzo dużo dobrej energii Wam teraz i do zobaczenia. Trzymajcie się. O, i jest komentarz. Dziękuję Wam za komentarze, za serduszka, za lajki, za udostępnienia. Bo w to, jak to mówią, karmi algorytm. <laughs> Trzymajcie się. Pa! Terminy stand-upów edukacyjnych już wkrótce. Dzięki. Ja nie wiem, gdzie się to zatrzymuje tutaj. Tu jeszcze ludzie wchodzą. Tak.